Jesteśmy kilkadziesiąt godzin po zdarzeniach, które powinny nas wszystkich napełnić najwyższym niepokojem. Doszło do aktów dywersji, to już dzisiaj wiemy, chociaż to było zatajane przez jakiś czas. Służby nie reagowały przez bardzo wiele godzin, a ci, którzy dzisiaj rządzą, kompromitowali się. Mówię tutaj chociażby o wicepremierze Gawkowskim, który w jednym z wywiadów radiowych mówił o tym, że to był prawdopodobnie jakiś zakład ludzi dotyczący wycięcia szyb. Okazało się, że został podłożony materiał wybuchowy. Okazało się, że powstała ogromna wyrwa, że przejechało w tym miejscu kilka pociągów, że mogło zginąć bardzo wiele osób, setki osób jechały pociągami. To wszystko dzisiaj pokazuje, że trzeba tak naprawdę skoncentrować się na przede wszystkim bezpieczeństwie państwa, bezpieczeństwie obywateli. To, co robi władza, która ściga opozycję, chce wtrącać do więzień, jest władzą całkowicie nieodpowiedzialną. Tak nie powinno funkcjonować państwo.